Siema, siemaneczko, postanowiłem dla was nagrać płytki w kotłowni, jak wyglądają, czy warto, czy nie warto. Więc tak, zacznijmy od tego, że płytki nie ja układałem, tylko fachowiec układał. Więc zaraz zobaczymy, czy się wszystko zgadza. Fachowiec z pięcioletnim doświadczeniem oczywiście, nie z rocznym, <laughs> tylko z pięcioletnim. Dobra. Weźmiemy sobie poziomicę i zaraz zobaczymy, czy to jest wszystko równo. No, poziomiczkę sobie wezmę. Długo powinno wziąć. Teraz w długiej szukaj. Więc tak sobie weźmiemy tu. Tutaj kończył już, nie? No i rok musiał uwalić, no jak to fachowiec, no. Nie ma dymu bez ognia, jak to mówię. Każdy coś uwali. No ale po ścianach to dobrze ręką ma latał, wam powiem. Pierwszy raz widziałem, żeby ktoś się kurwa tak opierał o, o ściany. Tak układa płytki. Dobra. Sobie patrzymy w oczku. W oczku jest. A tu też będzie. Lecimy dalej. Tu jest. Tu też jest poziom. Jest poziom. Jest poziom. Jest poziom. Jest poziom. Wydaje się, że będzie poziom. A minimalnie tu czeka. Nie, tu jest. Też jest, nie przychodzi. Wezmę zaraz długo. Długo poziomicę, gdzie ona jest? Weźmiemy długo poziomicę i sobie zobaczymy na długiej, czy wszystko jest ok. Na długiej patrzymy. Jest poziom. Jest poziom. No tutaj, tutaj każda płytka będzie krzywa, no. Takie są. Taki, takie są plusy gresu technicznego po prostu. Chciałem mniejsze fugi, nie, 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 bo płytka będzie pracowała i fuga ci oskoczy i takie pierdoły gadane. Dlatego takie są wielkie spoiny fugi. dwa milimetry.
Mm, zaraz wam pokażę, o co chodzi z tymi dwoma milimetrami. I żeby wciskać fugę. To to już sobie sam fugowałem, nie? I tylko w dwóch miejscach tak wyszło, że się nie zgadzało. Tak to zgadzało się wszędzie, ładnie, pięknie wyszło. I jak docinał, to widzicie, tu jest róg dojechany. Tu jest też róg dojechany. O, tutaj widać róg dojechany. No tak się trafiają tak, takie rogi, kurde. Takie rogi niedojechane. Nie wiem, o, o co w tym wszystkim chodzi. Że trafiają się takie rogi niedojechane. No i dobrze, dalej przejdziemy. Jak to wyglądało. Tak samo jak tutaj. Tutaj ładnie, pięknie zgrane. Tutaj ładnie, bardzo mi się podoba zgranie. Zaraz wam pokażę, gdzie jest niezgrany. Żeby tak było widać w kamerze. No tutaj można powiedzieć, że niezgrany. Widzicie? Tutaj jest zgrany. Tu tak samo zgrany, tu tak samo zgrany. Kurde, tam, tam gdzie będzie coś stało, to najlepiej wychodzi. O, tu już chujowo. Tu już chujowo. Tu już chujowo. Tu zgrany, tam zgrany. O, tu niezgrany. No, proszę bardzo, tu już zgrany. I tak właśnie nie trafiały na siebie. A czy tutaj, tutaj niby wgłębienie jest? Nie ma wgłębienia. Tu nie ma. Tutaj wgłębienie. Tu wgłębienie. Tu wgłębienie. Tu nie ma. Nieraz takie wgłębienia wyjdą. Dlatego było tak ułożone. Ponieważ gdybym no, bez przeskoków na krzyż bym układał, wiecie, o co chodzi. Na krzyż, że róg do roga i róg do roga by, to był ma marnie to wyglądało, bo tak nierówno by było widać, że to jest masakra jakaś. Ale tak to dobrze jest. Tak to w miarę okej, no. Co ja wam powiem? Fuga szara. A na kamerze czarna wyjdzie, a to jest naprawdę szara. Gdyby jasno była szara, to lepiej było wyglądać, a tak to jak podniesiemy głowę, to kamera nie kłamie, wszystko jakby czarna była. A jakby czarna była, to w ogóle by była mocno czarna.
Tak, to co tam więcej mogę wam jeszcze pokazać o tym płytkowaniu. Jak były płytki zaczęte. Płytki były zaczęte, że wyznaczony był środek pomieszczenia, krecha. No przecinamy płytkę na piętnaście centymetrów. A tutaj jak wyjdzie. Tak, jak wyjdzie, tak wyjdzie, bo płytka jest trzydziestka. Tak samo jak tutaj było zaczęte, od trzydziestki, równej trzydziestki, nie? W wejściu musi być ładnie. Tutaj piętnastka, czyli połowa płytki.
A tutaj nie jest ten, nie jest sfugowane tak.
I tak będzie listwa, dobra, mniejsza o to. Tutaj jest trzydziestka, piętnastka, połowa. Tutaj lecimy, lecimy. I tutaj jak wyjdzie, nie? Ta płytka. Tak samo tutaj jest piętnastka, a tu jak wyszło, to jedenastka wyszła i środek takie malutkie odpady zostawały. I w ten sposób była każda robiona. No i lecimy w tą stronę, lecimy, lecimy, nie? Tutaj trzeba wymierzać miarką, żeby to wszystko powycinać. dziesięć złotych od wycięcia brał. Czyli dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt złotych. W zaokrągleniu stówę wziął za wycinanie. Za metr położenia wziął sto złotych z metra, to jest pięć metrów płytek. Akurat wyszło na styk płytki. Że jak tutaj się rożek oszczepał, to już nie miałem płytki w zapasie, żeby to dorobić, ale dobrze, że żadna nie pękła. Taki fart życiowy, że to szok. W planach było podane, że tu jest cztery trzydzieści, kupione było pięć dwadzieścia. I przy, w ca-, i poszło. Wszystkie płytki poszły. Cztery opakowania po piętnaście sztuk trzydziestek poszły. Masakra jakaś, nie? To w miarę okej, no. Sam fugowałem, to za fugowanie to trzy stówy zaoszczędziłem, bo pięćdziesiąt złotych z metra fugowania i czyszczenia fug... do fugowania się bierze, nie? To jakieś tam oszczędności są, że ułożenie płytki z fugowaniem mnie wyszły trzysta złotych. No i dobra cena. Płytki z fugowaniem trzysta złotych mnie wyszły. Tylko że sam musiałem zapieprzać. Ale dobra, mniejsza o to.
Dobrze i niedobrze. Różnie bywa w życiu. Tak to w życiu jest. Więc dobra. Biorę się za oklejanie, żeby tych fug nie pobrudzić przy budowie i zapraszam do kolejnych materiałów.